I kuchnia to miejsce, gdzie nie tylko spożywamy posiłki, ale to miejsce, w którym spędzamy znaczną część dnia. Skoro mowa o posiłkach, to mowa o gotowaniu. I to wiąże się z naszym pierwszym gościem, ponieważ jest sportowcem. To osoba, która dba o zdrowy styl życia, a więc również spożywa zdrowe jedzenie. Czy dużo czasu spędza w kuchni? Tego dowiemy się w dzisiejszym programie. Rafał, witamy Cię gorąco w naszym programie. Zapowiadając dziś Twój udział, mówiłam już naszym widzom, że Ty jesteś chłopakiem iście z hollywoodzkiego filmu wziętym, czyli spełnił się ten amerykański sen chłopaka, który chciał kiedyś tańczyć i doszedł bardzo daleko dzięki tej pasji. To teraz wracamy do początku. Pamiętasz, jak to było z tym tańcem?
Jasne, że pamiętam. Witaj Patrycjo, witam wszystkich. A zaczęło się tak, jak miałem chyba 12 lat i miałem kolegę na placu, który jedyny miał MTV w bloku, duży, fajny, kolorowy telewizor. <laughs> I jak było wszystko ok, zapraszał mnie do domu, oglądałem sobie wtedy Michaela Jacksona, doktora Albana, MC Hammera i jeszcze tam coś było, ale to mniej ważne.
Vanilla Ice, te czasy.
Vanilla Ice, o i wiesz, i tam bardzo szybko potrafiłem łapać te kroki, te pozycje już miałem zapamiętane i gdzieś ja w dyskotek, jak była dyskoteka szkolna, to próbowałem to wszystko pokazywać wtedy na żywo, nie? No równocześnie też trenowałem sporty walki, tak jakby rodziła się ta pasja, ale zawsze, wiesz co, miałem sny, że będę na scenie. Zawsze to wszystkim opowiadam, że gdzieś za dzieciaka po prostu wiedziałem, że znajdę się na scenie i pamiętam później moja pierwsza praca, dyskoteka, taki klub Joy w Mikołowie. Miałem chyba 16 lat i tam zacząłem tańczyć, robić występy. No i tak się zaczęło.
Aż zawędrowałeś do finału programu tanecznego.
I aż zawędrowałem. Chociaż co ciekawe, najpierw zawędrowałem do Ameryki, starając się przez wiele lat o wizę, której nie mogłem dostać, bo chciałem zobaczyć mamę. Pojechałem do Ameryki i wziąłem sobie wszystkie swoje stroje, w których tańczyłem, jakieś takie albumy ze zdjęciami. Wtedy byłem świeżo po występie z Dodą, co dostała Słowika. I pojechałem do Stanów i zacząłem po dyskotekach rozdawać te wiesz, maile wysyłać, ale na początku do polskich dyskotek. No i łykło, nie? Wiesz, dostawałem fajne pieniążki za występy i moim marzeniem było po pół roku bycia w Stanach i tańczyłem w tych wszystkich klubach, chciałem zostać jeszcze i dostać się do castingu, gdzie można było właśnie jechać na trasę albo z Justinem Timberlake'iem, albo z Usherem.
Ale żeby nie stracić wizy, wróciłem do Polski. Wtedy Kinga Rusin zapowiedziała You Can Dance.
I wiedziałeś, że to jest ten moment, tak?
Wiedziałem, że trzeba tam iść, bo w Stanach oglądałem też te pierwsze edycje. Mówię, nie no, program dla mnie. No i pojechałem i tak się wszystko zmieniło. Kto wie, jakby było, jak bym wrócił do Stanów, bo tam naprawdę też miałem wielkie marzenia, żeby tańczyć. No, moim marzeniem było tańczyć Justin Timberlake albo Usher. To były dwie pozycje.
Słuchaj, Justin Timberlake dalej, dalej jest aktywny, Usher również, więc wszystko przed tobą.
Tak.
No ale zobacz, ten taniec się pięknie rozwinął, pięknie ewoluował. Występujesz na rozmaitych eventach, wydarzeniach, tańczysz, pojawiasz się w programach telewizyjnych, jesteś też nauczycielem tańca i to jest piękne, prawda? Bo ciągniesz za sobą dzieciaki.
Wiesz co, kocham pracę z dziećmi i jakby one mnie odmładzają, one mi dają taką pozytywną energię. Uwielbiam pracować z dziećmi, bo zawsze dzień jest kolorowy i nawet jak jest coś nie tak, że spotykając się z dorosłymi dostaję jakiegoś tam, wiesz, strzał w kolano, to wieczorem idąc na zajęcia z dziećmi od razu mi się, wiesz, pojawia banan na twarzy i ten dzień jest piękny.
Powiedziałeś przed włączeniem kamery, zanim zaczęliśmy nagrywać ten program, jedną rzecz niezwykłą. Masz czteroletnią córeczkę i występ w przedszkolu dla twojej córeczki siedzącej w pierwszym rzędzie był najtrudniejszym występem.
Tak. Zgadza się, zgadza się. Mogę tańczyć przed każdym. Nie miałbym problemu zatańczyć przed Usherem czy Justinem Timberlake'iem, a wiesz, wychodząc, tańcząc dla własnej córki, mało się, wiesz, nie popłakałem, kolana mi się, wiesz, uginały, wiesz, czułem takie miękkie nogi. No ale też wielka, wielka duma, że mogłem dla niej zrobić ten występ. No i później mnie ona oczarowała, wychodząc do siedmiolatków i tańcząc układ, mając 3,5 roku. A to było coś niesamowitego.
Ma to we krwi.
Mam to nagrane, wiesz. No ona za każdym razem, jak ja co weekend wyjeżdżam, ona chce ze mną jechać, wiesz, no ale to też nie da się, bo tam jest jednak cały czas musisz być w gotowości, no a jednak chciałbym się tym dzieckiem zająć, nie? Ciężko, ciężko, ale powiedziałem, podrośniesz troszeczkę i będziemy jeździć.
No dobrze, to co twoja córka powiedziała, o ile już mówiła, kiedy tata Rafał zdecydował się użyć swoich nóg w innym kontekście, już nie tylko tanecznym, i tata Rafał stwierdził, że pojawi się na ringu?
Znaczy, wiesz co, nie pokazuję jej takich rzeczy, pokazuję jej tylko takie dobre rzeczy, naprawdę. Czy to taniec, czy jakieś śmieszne filmiki, to jest wszystko, co może zobaczyć, no. A jakby w sport walki ją nie wkręcam. Mówię, że idę ćwiczyć, ona wie, że sobie tam kopię, bo czasami mnie podrabia, jak wchodzę do domu, tato, co robiłeś? Byłeś na siłowni, czy robiłeś <laughs> nie? I tak pokazuje, nie? <clears throat> Ja mówię, że byłem na fu, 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 nie? <laughs> I to jest tylko tyle. No ale jest taka mega śmieszna, zabawna i No a do twojego pytania wracając, sporty walki. Ja za dzieciaka trochę trenowałem sporty walki i pamiętam, że miałem moment przed pandemią, byłem taki troszeczkę jakby przejadłem się tańcem. Ponad 25 lat uczę dzieci tańczyć i nagle czuję, wiesz, zmęczenie, mega zmęczenie, że chciałbym coś dla siebie zrobić, nie? Zawsze był ten czas, że mogłem coś robić, rozwijać się, a tu nie ma tego czasu teraz, że tylko jest od rana do wieczora albo przedszkola, albo później po 16 zajęcia z dzieciakami. Mówię nie, w wakacje robię coś dla siebie, nie? I pamiętam, że mieszkałem jeszcze wtedy w Katowicach, zadzwoniłem do jednego z trenerów w Katowicach i powiedziałem, że chcę sobie przyjść na MMA, poćwiczyć, mam taką zajawkę, chęć, nie? I wiesz, 3 miesiące byłem w średnio zaawansowanej grupie, poszło mi tam bardzo dobrze, przerzucił mnie do już zaawansowanej. No i dostałem propozycję walki to był Polsat robił taką galę FFF przy współpracy z KSW. Podpisałem na 2 walki, tam mi fajnie poszło i myślałem, że będzie kolejna, bo chcieli podpisać umowę na kolejne 3 walki, ale gdzieś tej pandemii się rozstali.
Ale temat aktualny, rozumiem.
Temat aktualny, ja dziś teraz może nie uczęszczam na zajęcia sportu walki, bo nie mam czasu i boję się o kontuzję, bo mam co weekend występy, więc jakby taniec jest dla mnie teraz na pierwszym miejscu. Też to kocham, wiesz, wychodzę na scenę, jeżeli ja mogę się pokazać, zrobić show, zrobić zabawę, ja to bardzo kocham, ale jednak jak mam prowadzić tam 8 godzin dziennie zajęć, to już mnie to męczy, nie? Wolę właśnie jechać na taki event, zrobić fajną zabawę, wziąć dzieciaki na środek, zrobić z nimi konkurs, dać im nagrody, to jest to, co kocham, nie?
Rafał, to jest program o oświetleniu, program, w którym też rozmawiamy o wystroju wnętrz. I teraz tak sobie myślę, analizując ten Twój życiorys, Ty byłeś na wielu przepięknie oświetlonych scenach, gdzie pojawiały się różne efekty pirotechniczne, dym, to były festiwale, wielkie show telewizyjne. Na ile to światło ma dla Ciebie znaczenie, chociażby wtedy, kiedy włączona jest kamera, nagrywasz, nie wiem, jakiś film, teledysk, a jak to się ma w odniesieniu do Twojego życia prywatnego, kiedy jesteś w domu na swojej kanapie? Czy Ty zwracasz uwagę na lampę, która stoi tuż za Tobą?
Wiesz co, nie, w domu lubię taki spokój, stonowanie, białe kolory, bardzo, bardzo, wiesz, tak spokojnie i się wtedy relaksuję, wyciszam, jakby ładuję baterię na kolejny weekend, kolejny event, bo jednak jadąc gdzieś na duży event i jest ogrom świateł, stroboskopów, wszystkiego, to się tak wydaje, ale to też człowieka tam, wiesz, zabiera mnóstwo energii. Ja lubię tą zabawę świateł, bo też zawsze jak teraz jadę gdzieś na występy, to też dogaduję się z oświetleniowcem, żeby mi tutaj zaświecił więcej światła, czy jak będę tam wychodził do przodu, też mi dał trochę więcej kolorowego światła. A znowu jak wracając do walk, to ja miałem przygotowaną na trzecią walkę, do której nie doszło, to miałem przygotowany no, mega show.
Połączenie świateł z tańcem. I chciałem jako tancerz wejść do walki, gdzie tego nikt nie robił. Chciałem zatańczyć, zabawić się światłami, zabawić się jeszcze kilkoma osobami, które miały ze mną zatańczyć. No ale niestety nie udało się.
Wszystko przed Tobą.
Ja myślę.
A powiedz mi, jeszcze tak troszkę prywatnie wracając do tej przestrzeni domowej, kto dba o ten dom wizerunkowo? Mówisz, że jest przytulnie, tak rozumiem, to jest miejsce, gdzie odpoczywacie. Czy Ty też masz jakiś wpływ na wystrój wnętrza, czy kobieta?
Nie, kobieta, kobieta. Ja oddaję tutaj pałeczkę kobiecie w 100%. No i też ma fajny gust, bo ma taki, wiesz, stonowany, wszystko, dużo bieli przede wszystkim, dużo bieli, jakiegoś takiego jasnego drewienka i mi to pasuje. Nie?
A masz tam swój jakiś kącik, swoją przestrzeń, tylko Twoją?
Wiesz co, nie, nie mam. Jest wszystko wspólne nasze i jakby mój wspólny kąt to jest las, który mam 100 metrów i wychodzę każdego dnia do niego. Zawsze próbuję zabrać dziewczyny i iść na spacer, bo tam jest najlepiej, nie? Tam są zwierzyna cała, a Lila poznaje wszystkie zwierzęta, węże, jaszczurki, wiesz, i jest zabawnie, nie?
I tam odpoczywacie razem.
Tak, tak, to jest najlepsze miejsce.
Z takich projektów, które Ci się marzą w przyszłości, z wielkim rozmachem, to teraz bardziej idziemy w stronę tych walk, tak, i ringu, czy bardziej w stronę tańca, czy jeszcze Ci po głowie chodzi Ameryka i Justin Timberlake?
Nie no, temat Ameryki już jest zamknięty bardzo dawno, wiesz, już to jakby już za późno, nie? Na pewno chciałbym dostać tą trzecią walkę. To jest takie moje teraz pierwsze marzenie, które chciałbym zrealizować, bo są niedokończone tam tematy, które były przygotowane, a przez pandemię po prostu to wszystko zostało jakby tak, wiesz, zamiecione pod dywan.
Mhm.
No. A marzy mi się pokazać tego Tito, który miał wejść do trzeciej walki, ale z takim tupnięciem.
Naprzeciwko kto miałby stać? Masz wymarzonego rywala?
Nie, nie. To znaczy najchętniej to bym bił tych, co głupio gadają i krzyczą dziwne rzeczy. To dla nich mam najwięcej energii. I obrotówek, tanecznych kroków w ringu, wiesz, pokazałbym im takiego Bruce Lee z tych czasów. <laughs>
Rafał, zdrowy styl życia, który na pewno Ci towarzyszy, bo no, jest związany ze sportem, tak? Kojarzy nam się też z kuchnią. Jak to jest w Waszej rodzinnej kuchni domowej? Gotujesz? Żona gotuje? Spędzacie tam dużo czasu? Jak to jest?
Żona gotuje i ona się lubuje w takich tematach, wiesz, makarony, pizza. Uwielbia robić takie rzeczy. To jest dla mnie za ciężkie jedzenie. Ja się po pandemii zaraz strasznie przerzuciłem na ryby i jem bardzo dużo warzyw. Robię sobie sałaty, a i powiem Ci, że schudłem 13 kilo. Dzięki temu, że trzymam miskę, jak to się mówi, jedzenie I nie jem tak, wieprzowinę w ogóle odrzuciłem, jem tylko ryby, trochę kurczaka, no ale posiłkuję się głównie warzywami, nie?
Ale przyrządzasz te dania sam we własnej kuchni, tak?
Sam, sam. Mhm.
Gotujesz.
Dziewczyny sobie robią na przykład pizzę, a ja przy nich robię sobie osobno już rybkę z tym, nie?
Mhm.
Z sałatką.
Czyli ja sobie wyobrażam, że Wy dość sporo czasu rodzinnie w tej kuchni spędzacie, tak?
Tak.
Mhm.
No i wiesz co, i wyszło mi to na dobre, bo wiadomo, lata lecą, a jak jadłem tak jak dziewczyny, to nie miałem siły na trening, a jak szedłem na ten trening, to znowu on był taki na 50%, bo byłem taki mega najedzony, wiesz, też ta nadwaga. A jak zacząłem jeść bardzo zdrowo, odżywiać się bardzo zdrowo i jem bardzo dużo ryby i tych warzyw, to powiem Ci, że robię 2 treningi dziennie i jest power cały czas. I jeszcze wracam, biorę dziewczyny czy Lilkę i idziemy się bawić i jest okej, nie?
Nawiązując jeszcze w ostatnim pytaniu do tematu przewodniego, czyli oświetlenia. Taki najbardziej świetlisty moment w Twoim życiu, kiedy pojawiła się ta lampka, ta iskierka na horyzoncie. Pamiętasz coś takiego? Taki przełom w Twojej karierze, w Twoim życiu osobistym. Moment, kiedy zapaliła się taka, wiesz, symboliczna, bajkowa żarówka i wiedziałeś, że to jest ta chwila, że dzieje się coś, co jest Ci pisane i to jest moment, który oświetlił Twoją drogę.
No ja na pewno moja Lilka, nie? Która się urodziła, to jest, to wiesz, to tego nie da się opisać. Ona jak jest teraz na tym świecie, to wszystko jest na drugim miejscu, nie? Ona jest na pierwszym i tak, to jest moje światło, to jest, kurczę, wszystko, moja droga do celu.
Czyli jest światełkiem. Rafał, jako sportowiec słyniesz z genialnego refleksu, ale teraz trochę zwolnimy tempo. Proszę, żebyś wybrał lampę, która bardziej Ci przypada do gustu. 6 takich propozycji przed Tobą. 2 lampy do wyboru. Proszę bardzo, startujemy.
No to startujemy. No tutaj to jest mój klimat nocny, nightclub. Taki kojarzy mi się że zaraz będzie show.
Będzie show, a mi się to kojarzy z Twoimi nogami ewidentnie, które Cię poniosły do tańca i do ringu.
Dokładnie. I mnie zaraz poniosą.
Dobrze, wybieramy w takim razie.
No tutaj ta jest taka stonowana.
Opowiadałeś o stonowanym wnętrzu domu, tak?
Dokładnie. Pasuje mi właśnie do mojego domu. Gdzieś stoi sobie na stoliczku i delikatnie świeci.
Dobrze, w takim razie zaznacz. Kolejne propozycje. Co Ty na to?
No tutaj takie lampki by mi się przydały do pomieszczenia, w którym ćwiczę. O. Wybrałbym na pewno tą.
Tą, zdecydowanie ta się nam też z Tobą kojarzy. Przed nami kolejna propozycja. Co Ty na to?
Wybieram tą z tym drewienkiem.
Dlaczego?
Taka bardziej pasuje do moich wnętrz, jakoś tak mi bardziej, jest bardziej ciepła niż ta po prawej stronie.
No i proszę bardzo, pokój taki chyba trochę Tobie znany, bliski teraz Twojemu życiu.
Dokładnie, dokładnie, ale wybrałbym lampę po lewej stronie, jest mega śmieszna, pasuje do mojej osobowości i na pewno byśmy leżeli z Lilką i patrzyli w sufit i się śmiali.
Czyli te misie, tak? To są misie, dobrze.
Te misie, tak.
I jeszcze jedna propozycja.
I tu już ostatnia. A zaszaleję, wybiorę tą ze złotem. Taka elegancka i
No i proszę bardzo, tak oto wyglądają lampy, które wybrałeś. Co ty na to? Pasowałyby?
pasowałyby. Mhm. Bardzo mi się podobają.
Czyli fajny zestaw, który sam skomponowałeś.
Tak, podoba mi się. Coś na pewno wybiorę i chyba będzie w moim salonie.
A mi się podobała Twoja szybka decyzja, konkretna reakcja. Nie było w ogóle zawahania, po prostu od razu wiedziałeś, co robisz. I tak chyba jest w Twoim życiu, Rafał, że Ty zawsze podejmujesz decyzję za ciosem, konsekwentnie do celu. Trzymam kciuki i życzę powodzenia w kolejnych projektach, tych sportowych i tych życiowych również.
Dziękuję, Patrycja, za super spotkanie i jak zawsze miło z Tobą porozmawiać.
Z Tobą miło się zobaczyć. Dziękujemy bardzo za udział w programie Z miłości do światła i trzymamy kciuki.
Ja również. Dzięki.
Ewelina, przed chwilą w naszym programie gościem był pewien człowiek. Myślę, że dość interesująca albo nawet bardzo interesująca postać. Czy Ty na podstawie zdjęć lamp, które on wybrał, możesz nam coś o nim powiedzieć? Zobaczymy, czy jesteś dobrym psychologiem. Co byś powiedziała na podstawie tych lamp?
Patrząc się na pierwszą lampę, jestem prawie pewna, że jest to mężczyzna. Spójrz proszę na podstawę lampy. Idąc dalej, lampa z bokserem, może sportowiec, lampa z misiami, czyli mężczyzna rodzinny. Posiada rodzinę.
Posiada dziecko.
Posiada dziecko, tak, rodzinne dziecko.
A co powiesz o tej lampie, bo tą lampę również wybrał bohater naszego programu.
Styl loftowy, może skandynawski, delikatnie skandynawsko-loftowy. Co jest interesujące, mamy tą lampę w tym pomieszczeniu, w którym jesteśmy, gdzie absolutnie nie mamy tutaj stylu loftowego. Zobacz, jak jedna lampa może mieć dwa oblicza. Tutaj styl loftowy, a tutaj mamy styl klasyczny, taki bardziej angielski i mamy tą samą lampę.